To dobrze.
Dzisiaj, dzisiaj, drop, dzisiaj dropnąłem siedemdziesiąt tysięcy wilczych monet.
Grzeczne dziecko.
Tak.
O, weź mi, prześlij,
Dobrze.
Weź nie
prześlij mi.
A, a, a jaka?
kłam.
Ej.
Kłamiesz.
Ta, ta, na którym?
Kup, kup mi dopalacza na
Gdzie ty masz serce,
Nie można
trzydzieści dni.
powiedz?
wysyłać.
Gdzie masz serce? O, ja se live'a oglądnę.
Naprawdę! Bo to było tak, że w Forge'u losowałem, wylosowałem dziesięć k golda, czterdzieści, potem znowu czterdzieści,
No?
Kłamiesz!
potem langa.
Jasne!
Ale i tak kłamiesz.
Ja, ja, o nie!
Kłamiesz.
Ja, jak on to zrobił, no?
Kto ma Skype'a?
Kłamiesz.
I, co?
Jest. Ja mu udostępnię ekran.
Kłamiesz.
Kto ma Skype'a?
O, ja mam, ja, ja, ja mam Skype'a.
Kto ma Skype'a?
<laughs> Kłamiesz.
Skype'a ja.
Zrobię sesję i wam wyślę na tym.
No, no pewnie, że tak.
Kłamiesz. I tak kłamie.
S, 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 no tak, dawaj.
Wiadomo.
Czekajcie, jak...
Teraz jak to się robi, nie?
Je... No właśnie.
<laughs>
Jak się robi S S-y tutaj w Wolfie?
Nie wiem.
Chyba F dziewięć czy coś.
O, postać trzy G na czternaście dni.
F osiem.
Fajnie.
O, z czego?
Mam siedemdziesiąt...
Ze skrzynki.
Mam siedem...
Był.
Mam o tak, napisane W C siedem trzy zero trzy pięć.
O tak?
Tak, o tak.
Wow.
siedem zero trzy pięć?
siedem tysięcy to tam łatwo.
siedem trzy zero trzy pięć tego holcu jeden.
<laughs>
W, W C Shopie już wam mówię, co mogę kupić. Mam siedemdziesiąt trzy tysiące wilczych monet. Mogę sobie kupić smoka czerwonego.
Nie! Daj sześciu.
Wow.
Dobra, już tam nic nie mów.
Henry S!
Yy, numer.
Daj sześciu, bo Seba gra. Sześciu.
Nie wiedziałem, nie wiedziałem, że smoki są w tej grze.
Kurde, oni nie mają chyba.
<laughs>
Sejbajcie, są smoki?
Ha, ha, ha!
Jaki numer?
Dwa.
Dwa.
Weź nas, nie rozśmieszaj nas tak.
Ale na C W, nie?
Nie, to nie będzie fair play.
P C W.
Ej, mogę z wami zagrać C W?
Nie,
Nie?
Nie.
bo idiota
Gramy sześć na
A stary jesteś?
jesteś.
sześć.
Dobra, losuję. Nie, ja nie losuję.
Kurwa, nie mają.
No, to losujesz czy nie losujesz?
Dogadalibyśmy się jakoś.
Noob jesteś.
Czekajcie. Sam jesteś nobem.
Sam jest.
Czekajcie. W końcu wygrać.
Z W zaraz wracam, nie?
A ty nie jest...
O kurczę, sto tysięcy można wygrać, to fajnie.
pięćset nawet.
A ty nie za duży jesteś, że tutaj z nami rozmawiać? Bo my dopiero do, my dopiero do gimnazjum chodzimy.
Oś. No widzisz?
Ej. Ma Master...
Ty masz trzynaście lat. Dwa, dziesięć.
Master Kiryu.
Hmm?
Zagramy w Painta multiplayer?
Nie, zagrałem w Minecrafta.
Mm.
Czemu? Ja chcę w Painta multiplayer zagrać.
Też można.
A ja chcę w Minecrafta!
Ty!
A ja w Painta.
Dwudziesta! Ty! Ty, a
A ja chcę w M C K
Dwudziesta?
jak jest dwudziesta, to znaczy, że się bajka zaczyna.
i co?
Po dobranoccy już.
A no? Po dobranoc już.
Losować czy nie? Cykam się.
<laughs>
<laughs>
Smerfy lecą. <laughs>
Ej, cykam się, nie wiem.
Dobra. Dobra, dwa lucky boxy. Nie biorę przecież. Nie, za słaba ta postać. A średnia.
Gargamel idzie!
Nie, spaliło się.
Jezu, dziecko, schowaj się.
Gargamel idzie, cicho bądź.
Ej, e, Russian tatuaż na plecy, walić go.
Walić go. Jebać, jebać Rusków.
No nie, po co go?
Tak.
Nie, on ma siedem tysięcy.
Dobra, dobra, dobra,
Dobra. Dobry.
Do...
dobra.
No nie.
To jest zupa z bobra.
Nie.
Dobry.
Dobra.
No.
Dobry.
Zupa z bobra.
Dobra.
<laughs>
No nie, to jest nie fair. Już dwadzieścia pięć tysięcy tylko mam.
No nie, co, co masz nas z tym zrobić?
Ha.
No nie!
No nie!
Co wygrałeś z tego?
No nie.
<laughs> Dobra, może być.
E, on ma lagi, ten typek, nie?
Ej, e-sporty grają sześć na sześć też.
siedem K, siedem K M S-ów.
Nie gram w tą grę taki główienko mi drogi.
Dawać tu.
Tylko Olympic Jackpot, a wszystko się spaliło.
Jo.
Dobra.
O, dobra.
Co będzie za Olimpika?
<laughs>